Dziś mój wielki dzień. Witajcie, nazywam się Weronika, mam 34 lata i zdecydowałam się na operację piersi i nosa w Stambule. I już nie mogę się doczekać, jestem bardzo podekscytowana, chciałabym, aby wszystko już było po, ponieważ tak naprawdę od kilku lat nie mogłam się zdecydować na wybór lekarza i kliniki. I po wielu rekomendacjach i opiniach trafiłam na firmę Meditravel i zdecydowałam się na współpracę z nimi, z czego bardzo się cieszę, ponieważ od samego początku czuję się zaopiekowana, w 100% poinformowana i bezpieczna. Od lat pracuję jako modelka, dlatego ingerencja w wygląd jest dla mnie kluczową kwestią i dlatego też chciałam coś zmienić, ale też bałam się dokonać tego wyboru i chciałam oddać się w jak najlepsze ręce i wiem, że w nich jestem. A jutro mam wylot do Turcji, lecę z moją mamą, która będzie miała przy okazji mini wakacje, a będzie mnie wspierać po zabiegu. Dlatego też trzymajcie kciuki, będę Wam pokazywać, jak to wszystko przebiega i mam nadzieję, że efekt będzie wspaniały. My właśnie dotarłyśmy do hotelu. Lot upłynął nam naprawdę szybciutko, przyjemnie, tylko 2,5 godziny i z lotniska odebrał nas pan kierowca, który bezpiecznie nas dowiózł prosto do hotelu, gdzie jesteśmy tak naprawdę 3 minuty od kliniki. Widzimy ją z okna praktycznie, można powiedzieć. Jest naprawdę bardzo kameralnie, przytulnie, taki butikowy hotel. Wszyscy są tutaj tacy sympatyczni. Właśnie nas Istanbul tym urzekł, że wszyscy są tacy mili, przyjacielscy. Idziemy teraz z mamą na kolację w super miejsce. Nie wiem, co jeszcze wymyślimy na dzisiaj, jakie atrakcje, bo jutro rano mam konsultację w szpitalu i w klinice i operację. Dziś mój wielki dzień. Już jestem po konsultacji z doktorem. Była ze mną pani tłumacz, przemiła osoba. Wszystko mówiła i przekazywała doktorowi i mi w trakcie konsultacji. Jest ze mną też mama. No i czekamy. Miałam też konsultację z anestezjologiem, pobieraną krew. Wszystko jest tutaj bardzo profesjonalnie. To jest mój pokoik, w którym będę po zabiegu. Już nie mogę się doczekać.
Dziś nasz ostatni dzień w Turcji. Zaraz mamy wylot, miałam zmieniane opatrunki, konsultacje z doktorem. Wszystko jest wspaniale, wszystko się szybko, bardzo, bardzo szybko zagoiło i goi nadal oczywiście, bo na ostateczny efekt będę musiała poczekać jeszcze parę miesięcy, ale już na tym etapie jestem tak szczęśliwa, zachwycona i zadowolona. Po prostu naprawdę ciężko to opisać słowami, jak bardzo się cieszę. Też nie mogę za bardzo się uśmiechać i mówić, bo wciąż mam wszystko tutaj, jak widzicie, opuchnięte, zalepione, więc zachowuję kamienną twarz, ale bardzo się cieszę. Na ostatniej konsultacji była również pani Tumar. Zaraz przyjeżdża po nas kierowca, który bezpiecznie nas zawiezie na lotnisko. No i co? I dziękuję bardzo wszystkim, którzy byli zaangażowani i tak naprawdę od początku, od samej konsultacji do samego końca. Mogę powiedzieć, że cała obsługa była tak profesjonalna i zaangażowana i w ogóle naprawdę jestem zachwycona tym, więc bardzo wszystkim dziękuję. Jestem przeszczęśliwa, że wszystko się udało, poszło pomyślnie i nie mogę się doczekać już efektów, jak będę chodzić bez tych rzeczy <laughs> tutaj wszędzie. A przy okazji naprawdę miałyśmy super czas, wspaniały czas w Stambule. Mama jest zachwycona, bo troszeczkę sobie zwiedziłyśmy i zobaczyłyśmy parę fajnych miejsc, ciekawych, więc naprawdę przyjemne z pożytecznym. Właśnie upływa miesiąc od mojej operacji piersi i nosa w Turcji. Na ten moment czuję się wspaniale, wszystko pięknie się goi. Jeszcze chodzę w takim specjalnym staniku, który dostałam w Turcji. Oczywiście nie ćwiczę, bo jest to niewskazane przez 2 miesiące po operacji, więc jeszcze czekam. Nos jeszcze troszeczkę tutaj jest opuchnięty i czuję, że ta opuchlizna tak schodzi w dół. Wiem, że ten proces gojenia jeszcze troszeczkę zajmie, ale już na ten moment jestem bardzo zadowolona z efektów. Jeżeli Wy jesteście zainteresowani operacją plastyczną za granicą, to ja gorąco Wam polecam Meditravel. Zgłoście się na stronie internetowej, a uzyskacie darmową konsultację i spełniajcie swoje marzenia. Z Meditravel warto.